Grupa miłośników tenisa udała się do Czech, a dokładnie do Jablońca. Grupa liczy dziewiętnaście osób. Pomysłodawcą jest znany działacz i trener tenisa Jan Walków.
Panie Janku, ten dzisiejszy wyjazd do Czech to czyj to pomysł?
To jest pomysł, jakby kontynuacja całego pomysłu Lubawka miastem tenisa. tenisa. Jedną z idei jest podążanie drogą moich synów, Szymona, Michała. Moi synowie dla klubu w Jabloncu grali od dziecka. Jak mieli pierwszy raz dwanaście lat, wtedy grali pierwsze mecze. Te dzieci pojadą tam zobaczyć i może zacząć karierę w czeskim klubie, tak jak zaczynał mój Michał, mój Szymon. Tam na ścianach w tym klubie są ich zdjęcia, kiedy zdobywali medale Mistrzostw Czech dla tego klubu. To jest po prostu jeden z najpiękniejszych tenisowych miejsc, które ja spotkałem w życiu. Znakomity, piękny tenisowy klub. I chcę po prostu dzieciom to pokazać. Jeżeli się uda i im się tam spodoba, będziemy tam jeździli na obozy, podpiszemy umowę na stałą współpracę, będziemy mieli czeskich przyjaciół tenisowych. Lubawka, Jablonec będą znowu razem.
Panie burmistrzu, jaką grupę się udało zaangażować, aby pojechać do tych Czech i troszkę pograć w tenisa?
Jak pan wie, mamy silną grupę tenisową, jest dziewiętnaście dzieci, czternastu chłopców i pięć dziewczynek.
Trzeba coś po prostu zrobić, żeby była ta wymiana tej młodzieży.
Trzeba dokładnie zrobić coś więcej dla dzieci. Wiemy, jaki jest teraz trudny czas i musimy je odrywać od tych takich bieżących, no też niepokojów, prawda, żeby się zajęły czymś innym.
Niedawno też byliście wizytą we Wrocławiu.
Tak, ta grupa jeździ, nie tylko jest sport, ale również i kultura. Następny wyjazd, mam nadzieję, wybierzemy się do Filharmonii.
Zainteresowanie jest tym sportem tenisowym w Lubawce?
No, Lubawka miastem tenisa, panie redaktorze, także zainteresowanie jest duże i dochodzą kolejne osoby chętne do gry.
To można co, przyjść, zapisać się?
Tak, zapraszamy do kontaktu. Pan Sławomir Kurzeja bądź pan Jan Walków i są jeszcze miejsca.
Szymon, długo grasz w tenisa?
No, od kilku miesięcy.
Można się w ciągu kilku miesięcy nauczyć grać?
No, coś tam można się nauczyć.
Chciałbyś kiedyś grać w tenisa?
Chciałbym jak najbardziej. Jest to, no, trochę marzenie moje takie.
A masz jakiegoś już ulubieńca, tych myślę światowych sław?
Chyba Rafael Nadal.